Dla jakich wartości parametru m równanie ma dwa różne pierwiastki, które są liczbami dodatnimi? Podpunkt D. Dwa różne pierwiastki, czyli delta większa od zera. Oczywiście o ile byłby parametr przy x kwadrat, to powinien jeszcze być warunek a różny od zera. W tym przypadku on jest tutaj niepotrzebny. Drugi warunek x1 razy x2, czyli iloczyn pierwiastków musi być dodatni, jeżeli one obydwa są dodatnie. I trzeci warunek x1 dodać x2, czyli suma pierwiastków przy założeniu, że iloczyn jest dodatni, też musi być dodatnia, żeby obydwa rozwiązania były dodatnie. Teraz trzeba rozwiązać każdy z trzech warunków osobno i wyznaczyć na końcu część wspólną. Delta równa się b kwadrat, czyli minus 3m dodać 1 do kwadratu, odjąć 4 razy a i razy c. C to jest całe wyrażenie 2m kwadrat odjąć 2m odjąć 6. Równa się minus przed nawiasem okrągłym podniesiony do kwadratu jest plus, czyli zostaje wzór skróconego mnożenia. 9m kwadrat dodać 6m dodać 1, odjąć i czwórka pomnożona przez nawias 8m kwadrat dodać 4m i dodać 24. 9m kwadrat odjąć 8m kwadrat to jest m kwadrat, 6m plus 4m to jest plus 10m i 1 plus 24 to jest 25. I to musi być większe od zera. Nierówność kwadratowa, którą można rozwiązać deltą, no ale jeżeli się zauważy, że to jest wzór skróconego mnożenia, to na pewno tą nierówność można szybciej rozwiązać. I to jest rzeczywiście wzór skróconego mnożenia. M dodać 5 do kwadratu, czyli m jest równe minus 5, miejsce zerowe. Ramiona są skierowane w górę, większe od zera, czyli m należy do wszystkich liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus piątki. I to jest warunek pierwszy. Warunek drugi, iloczyn większy od zera, czyli c przez a większe od zera. C, czyli 2m kwadrat odjąć m i odjąć 6 przez a większe od zera. 2m kwadrat odjąć m odjąć 6 większe od zera. Jest to nierówność kwadratowa, czyli delta m 1 odjąć 4 razy 2 i razy minus 6. Czyli delta m równa się 4 razy 2 jest 8, razy 6 48, czyli 49, pierwiastek 7. Czyli m1 to jest 1 plus minus 7 przez 2a, czyli przez 4, Czyli pierwsze m jest równe 8 przez 4, czyli 2 i drugie m minus 6 przez 4, czyli minus 3 drugie. Nierówność minus 3 drugie 2. Współczynnik a jest równy 2 dodatni, większy od 0, czyli m należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 3 drugie, w sumie od 2 do nieskończoności. I to jest warunek drugi. Na czerwono podkreślę, tu jest pierwszy warunek rozwiązany, tu jest drugi warunek rozwiązany. No i zostaje do policzenia trzeci warunek. X1 plus x2 większe od 0, czyli minus b przez a większe od 0. B jest tutaj, czyli to jest, już tutaj mam przed nawiasem minus i we wzorze jest minus, czyli te dwa minusy dają plus, czyli jest 3m plus 1 przez 1 większe od 0, 3m plus 1 większe od 0, 3m większe od minus 1. To jest nierówność zwykła, więc nie trzeba deltą liczyć kwadratowa, wystarczy przenieść. M jest większy od minus 1 trzeciej. Trzy warunki i teraz wszystkie te trzy warunki trzeba na jednej osi liczbowej zaznaczyć. Pierwiastki tak, minus 5 jest najmniejsze, potem minus 3 drugie, potem minus 1 trzecia i dwójka. W pierwszym warunku x jest wszystko z wyjątkiem minus piątki, czyli tutaj to. W drugim warunku jest do minus 3 drugich i od 2 do nieskończoności. I w trzecim warunku jest większe od minus 1 trzeciej. Część wspólna trzech warunków jest tam, gdzie są wszystkie trzy kreski, czyli wszystkie trzy warunki mają rozwiązanie, czyli m należy, tutaj są dwie, tu dwie, tu jedna, tu dwie i dopiero tutaj są trzy, czyli od 2 do nieskończoności. I to jest rozwiązanie tego zadania. Dla takiego m równanie ma dwa pierwiastki, które są liczbami dodatnimi.